Dzień, dzień, dzień. A, już rano. No tak, muszę wstawać do szkoły. W końcu skończyły się już ferie, ale szkoda. To muszę się ubrać teraz w coś. Tylko odsłonię zasłonę. O, może ubiorę się w to. A może jednak w to. Nie wiem, po prostu ubiorę się w to. O, to włożę piżamę do szafki. Okej, to jeszcze się spakuję. Telefon. Jakieś podręczniki. Okej. No to teraz jeszcze... O, jeszcze Maja śpi. Idę jeszcze umyć zęby. I w ogóle. Ding dong, ding dong. O, kto przyszedł? Sprawdzę to. Dzień dobry. O, dzień dobry dziewczynki. Miałyśmy iść razem do szkoły z tą Amelką. Za chwilę zejdzie, jeszcze chyba jest na górze. Chodźcie do środka. Dobrze.
Szukam pewnego groźnego zwierzęcia. Niedźwiedzia? Psa bezpańskiego.
Dobrze. To chodźcie, bo akurat robiłam śniadanie, makaroniki. Chcecie? Tak, pani robi najlepsze makaroniki. O, dobrze, dziękuję. No to usiądźcie i poczekajcie na tą Amelkę. Ktoś mówił o mnie? Jestem. O, dziewczyny! No, czekałyśmy na ciebie. Miałyśmy iść dzisiaj razem do szkoły. A, tak. No, tu masz śniadanie, weź do plecaka. E, okej. Dobra, no to zrobiłam makaroniki. Możecie się poczęstować. Ja chętnie. A ja jakoś nie mam ochoty. Smakuję je do śniadaniówki.
Ej, a pokaż swojego brata. Tam jest. O, jaki on słodki. O. No, ale już powinniśmy iść do szkoły, bo nie chcę się spóźnić. No, ja też nie. A, proszę. No, to chodźmy. Pa, mamo. Pa, kochanie. O, weź kurtkę. Ale przecież jest ciepło. No, jest ciepło na dworze. No dobrze, ale weź ją do plecaka, jakby miało, nie wiem. No dobra, ja już się tam mam już tyle tego napakowanego. No to chodźmy już. Pa, dziewczynki. Och, musimy opracować jakiś plan. Przecież widać. No, co widać? Widać, jak Alan patrzy na tą, na tego bambika, na tą Amelkę. To, że chodzi z nami do klasy? No, a jaką niby, no? Nie pozwolę, żeby o, oni zaraz byli razem. No nie przesadzaj, oni się nawet nie znają. Chodzą razem do klasy, razem z nami. Lepiej wymyśl plan, no to może wylejemy jej wodę pod nogi. Nie, to zły pomysł. Może wylejemy jej wodę pod nogi. Przed chwilą powiedziałam to samo. No to chyba nie, nie słyszałam. Ty masz gorsze pomysły ode mnie, no. To wylejemy jej nogi pod... Wylejemy jej wodę pod nogi. A teraz sio, sio, sio. Idź, wymyśl coś. Dobrze, no. Ej, Amelka, patrz. Podobno w naszej szkole ma być jakiś casting na cheerleaderki. Amelka, słyszysz mnie? O, coś mówiłaś? Nie słuchasz mnie. O co chodzi? O Alana, prawda? Wszyscy widzą, jak na siebie się patrzycie. No, to prawda. Och, no weź już.
Jest taki przystojny. To mu to powiedz. To nie takie proste, jak sobie myślisz, wiesz?
Przykro mi bardzo, nie znam tego dzieciaka.
Nie rozumiem, co ty widzisz w Alanie.
Przyda się wam zły glina?
Dzień, dzień, dzień. O, to dzwonek. No, chodźmy lepiej już na lekcję. Ale później nas powiesz, później nam powiesz, co widzisz w tym Alanie.
Ja się przyznasz, że nic o tym nie wie.
Och, dziewczyny, przestańcie już. Dobrze, w takim razie sprawdźmy obecność. Zapiszę sobie to tutaj. Dobrze, no to teraz tak. Kto zna odpowiedzi na te pytania? No to może... O, Amelka. Amelka. Znasz odpowiedzi na któreś z tych pytań, które są tu zapisane na tablicy? Och, o czym ty myślisz, no? A, a przepraszam. No to... Um, um, ojeju. czterdzieści minut później. Dzień, dzień, dzień. O, koniec przerwy. Boże, stary, o czym ty cały czas myślisz? Ech, no wiesz, jest taka jedna dziewczyna w naszej klasie i ona... O Boże, a ten o dziewczynach myśli. Coś ci się podoba? Ech, no tak. Ojejuś. Dobra, ja idę na górę do tego, do kibla. Dobra, ja też, ja wezmę coś z szafki i... Zaraz tu przy, zaraz przyjdę. Naprawdę podoba ci się Alan? No można tak powiedzieć. Aha. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja jestem głodna. Idę na stołówkę. No dobra, ja też. A ja, ja wezmę coś jeszcze z szafki. I zaraz dołączę do was.
Okej, czyli chyba nasz punkt został sam. Masz tu wodę. Czekaj, tylko sprawdzę moją skórę. Czy nie muszę wyciągnąć pudru z szafki. No, masz tu wodę. Taką gazowaną. A teraz idziemy sprawdzić, jak tam wygląda. Okej, nasz punkt idzie otworzyć szafkę. Okej, tam chowa plecak. O nie, tam jest Alan. Okej. Idzie. O, idzie w naszą stronę. Szybko na bok. Okej. Droga wolna. Teraz chyba wiesz, co robić. A czemu ty tego nie możesz zrobić? Bo ja ci tak mówię. A powiedziałaś, że chcesz się ze mną przyjaźnić, więc no. Hop, hop, szybko. Ach, no dobra. Wylej, bo akurat się nie patrzy w tą stronę.
Chodźcie zupkę, ja już zaleję zupki, chcecie, ja ja nową zupkę.
Dobra. Ach, no i zrobiłaś to? Tak, zrobiłam. No daj to, jest tam coś jeszcze? No dobrze, ach, wylałaś dość dużo. Na szczęście. Zaraz będzie po niej. I zemsta się powiedzie. <laughs> Ha, ha, ha. Y, co one się tam śmieją? Dobra, nieważne. Oj, czekaj, bo za chwilę się kończy przerwa. A ja zapomniałam wziąć zeszytów. Dobra. No to wezmę sobie zeszyt. A w sumie tego nie potrzebuję. Wezmę po prostu plecak. Musiałam po prostu sprawdzić, czy wszystko mam.
A! O! E, em, em, nic ci się nie stało? Nie, dzięki, uratowałeś mnie. Tu ślisko jakoś jest mega. No nie wiem, co się stało.
Chodź, ja wziąłam zupkę jarzynową, chodź. Nalałam do miseczki małej.
To ja już idę. No to ja już idę. Kurczę, albo nie, jeszcze muszę wziąć zeszyt. No to pa, o i dzięki, bo bym się przewróciła i ty mnie złapałeś. No to pa. Co ona taka czerwona? Ojeju. O. No tu jesteś, gdzie ty się podziewałaś? No, nie wiem, było jakoś mokro, mokro, ale tak nagle. Nie wiem, co się stało. I przewróciłam się i Alan mi złapał. Alan i Amelka, Alan i Amelka, juhu! Och, dziewczyny, tu idą ludzie. A poza tym, tu było tylko raz. Skąd wiesz, co będzie dalej? Przecież widać, jak na siebie obojga patrzycie. Normalnie jak w telenoweli. Eee. No dziewczyny, przestańcie już. Co ty zrobiłaś? Jak mogłaś nie widzieć, że Alanek był w pobliżu? I teraz jeszcze bardziej się do siebie zbliżyli, no. Teraz już nie będę miała u niego naprawdę żadnych szans. Ale mówiłaś, że mam w te miejsce wylewać wodę. I wtedy no. No a nie możesz raz sama czegoś zrobić, kiedy ci ja nic nie powiem? Och, ale każesz mi robić to, co ja ci po... to, co ty mi powiesz, no. Och, ojeju. Patrz, jaka się czerwona zrobiłam. Wtedy Alanek już na pewno się we mnie nie zakocha. I wszystko przez ciebie. No weź. Chcesz się dalej przyjaźnić? Chcesz się dalej przyjaźnić? No. No to wiesz, co masz robić, no.
Love with you, love with you.